kupić miejsce przy Jezusie? Zapraszam. Na początek posłuchaj tego. Tak, tego. A potem Jezus obchodził miasta i wsie, nauczał publicznie i rozgłaszał wiadomość o Królestwie Boga. Przy nim było 12, a także niektóre wyleczone ze złych duchów i z chorób kobiety. Maria, nazywana Magdaleną, z której wyszło 7 demonów, Joanna, żona Chuzy, Herodowego zarządcy, Zuzanna i wiele innych. Troszczyły się one o nich ze swoich zasobów. Ewangelia według świętego Łukasza, 8 rozdział, wersety 1 do 3. Kwestie finansowe my tu już w mannie porannej poruszaliśmy, więc nie jest to temat nowy. To, co dzisiaj natomiast uderza mnie w słowie, które przeczytałem, to jest coś nowego. Jezus chodzi z apostołami, ze swoimi uczniami i naucza. Jezus jest... Właśnie. Jak my widzimy Jezusa jako postać? Czy jest dla nas w naszym wyobrażeniu, tym historycznym, bardziej człowiekiem czy bardziej Bogiem? Nie? Ja mam zawsze taką łatwość, taką tendencję do patrzenia na Jezusa jako kogoś, kto unosi się pół metra nad ziemią. Zasadniczo nie musi jeść ani pić, tylko po prostu żyje życiem duchowym. No a Jezus był dużo bardziej cielesny niż mamy tendencję to przyznać, czy sobie to wyobrażać. Po prostu był człowiekiem. I razem z uczniami chodzi, a to znaczy, że ma również ludzkie potrzeby. Skupiamy się w naszym patrzeniu czy rozważaniu o Jezusie zawsze na tej stronie duchowej. Co mówił, czego nauczał, jakich czynów, jakich cudów dokonywał. A ta strona taka, powiedzmy, zaplecze materialne raczej nie jest elementem nauczania. To oczywiście jest zrozumiałe, ale umyka nam niezwykle ważny element życia Jezusa. Jedzenie, to gdzie spał, w co się ubierał, że potrzebował tych rzeczy. I on, i uczniowie, a to wszystko kosztuje pieniądze. I teraz już do tematu.
Czy można sobie kupić miejsce przy Jezusie? Albo jeszcze inaczej, w jaki sposób mogę się zbliżyć do Jezusa albo być w Jego zespole ewangelizacyjnym? Bo kiedy Jezus chodzi, czy w Jego zespole misyjnym, jak niektórzy wolą, i co robić, żeby, no właśnie, być z Nim coraz bliżej. I oczywiście wiemy wszyscy, i ja też o tym zawsze mówię i to powtarzam, i to podtrzymuję, że tym miejscem spotkania z Jezusem, tym zbliżeniem się, miejscem zbliżenia się do Jezusa jest modlitwa. I to jest oczywiste. Ale to nie jest jedyny sposób. Widzimy tutaj, w tym dzisiejszym fragmencie Ewangelii, Jezusa, który obchodzi miasta i wsie i naucza i głosi Królestwo Boże i jest z nim 12. Głoszenie Królestwa Bożego jest sposobem zbliżenia się z Jezusem, bo zawsze głosząc Królestwo Boże, głosząc Ewangelię, jesteś tam, gdzie Jezus, bo głosisz Słowo Jezusa, a słowa Ewangelii, Słowo Jezusa przywołuje Jego obecność. Więc kiedy ty wypowiadasz, ogłaszasz, rozgłaszasz Ewangelię, Jezus jest zawsze z tobą, bo to są Jego słowa i On się zawsze do swoich słów przyznaje, się ich nie wypiera i zawsze jest tam, gdzie jest głoszone Jego słowo. Więc jest to drugi sposób, ale jest trzeci. Czy można sobie kupić miejsce? Można, okazuje się. W cudzysłowie oczywiście, mam nadzieję, że dobrze to rozumiecie, bo znaczy ja wiem, że ci, którzy słuchają manny, to są osoby, które są inteligentne, więc pewne skróty myślowe są tutaj dopuszczalne. Kogóż mamy tu oprócz apostołów? Bo to się też rzadko o tym mówi. Mamy również kobiety wyleczone ze złych duchów i z chorób. Maria, Joanna, Zuzanna i wiele innych. Troszczyły się one ze swoich zasobów. To ta troska finansowa, ekonomiczna jest przepustką do wejścia do teamu Jezusa i chodzenia razem z Nim. Nie ma ewangelizacji, nie ma misji Kościoła bez pieniędzy. Pieniądze są niezbędne. I dzisiejsza Ewangelia nam to przypomina. Potrzebni są ci, którzy głoszą z mocą słowo, są potrzebni ci, którzy uzdrawiają i są potrzebni ci, a to jest osobny dar, osobny charyzmat, którzy ofiarnie wspierają dzieło misyjne, dzieło ewangelizacyjne, dzieło Kościoła. Pamiętacie wczorajszą ostatnią mannę? Mieliśmy trochę przesunięcie czasowe, ale ostatnią wczorajszą mannę o kobiecie, która przychodzi do domu faryzeusza i obmywa nogi Jezusa łzami, wyciera włosami, namaszcza olejkiem. Podsumowaniem tej całej sceny są słowa Jezusa: komu mało jest, to mówi o faryzeuszu akurat. Mówi Jezus, komu mało odpuszczane, komu mało jest odpuszczane, mało okazuje miłość. Komu mało grzechów jest odpuszczane, kto ma poczucie, że nie grzeszy, kto ma poczucie, że nie ma problemu, ten mało kocha. Kto ma poczucie, że wiele zyskał, że wiele otrzymał od Jezusa, ten ma otwarte, ofiarne serce. I to jest dzisiaj dla mnie osobiście również dzisiejsza Ewangelia, to ten fragment, który przeczytałem wcześniej, również takim wołaniem o rachunek sumienia. Jak bardzo kocham Jezusa. Znaczy, żeby to wiedzieć, mogę również sprawdzić poziom mojej ofiarności. Więc zachęcam Cię dzisiaj do spojrzenia w siebie i zapraszam Cię do odwagi ofiarności z własnych zasobów. To również jest część Ewangelii. Wydaje się bardzo nieduchowa? Ewangelia jest nie tylko duchowa, Ewangelia jest bardzo życiowa. Jezus jest Bogiem, który się wcielił i to, co cielesne i to, co materialne, również zostało uświęcone, przebóstwione. To nie jest odrzucone. I w tym również nasze pieniądze, nasze zasoby. Pamiętacie Korneliusza z 10 rozdziału Dziejów Apostolskich? Kiedy anioł mówi do Korneliusza: twoje modlitwy i twoje jałmużny stały się ofiarą przypomnienia Bogu o tobie. Twoje jałmużny przypomniały Bogu o tobie. Więc twoje jałmużny, twoja ofiarność również przypomina Bogu o tobie w tym sensie, że stajesz się częścią tego najważniejszego, tego pierwszego zespołu misyjnego Jezusa. Twoje pieniądze, twoja ofiarność, twoje środki ewangelizują. No właśnie. Gdzie dać pieniądze? Ile dać pieniędzy?
Pieniądze w ewangelizacji służą ewangelizacji. Pieniądze w Kościele służą ewangelizacji. Pieniądze w Kościele mają służyć ewangelizacji. Powinny służyć ewangelizacji. Nie brakuje dzieł, nie brakuje misji, które możesz wspierać. Jest ich mnóstwo. Więc nie będę ci niczego sugerować, ale zobacz dookoła siebie, gdzie twoje pieniądze mogą służyć i w jaki sposób możesz wejść do zespołu Jezusa. Czy kochasz? Czy masz to doświadczenie uwolnienia z grzechów, uwolnienia z chorób, uwolnienia od demonów? Bo to uwolnienie również uwalnia twoje serce do ofiarności. A ofiarność uwalnia cię, daje ci prawdziwą duchową wolność. Tak po prostu jest. Tak to działa. Tyle. Sobie zawsze obiecuję, że się w 10 minutach zamknę, ale widać, że to jeszcze długie ćwiczenie przede mną. Panie Jezu, dzisiaj poddajemy Tobie nasze serca, dzisiaj poddajemy Tobie nasze pieniądze, poddajemy Ci nasze środki, ponieważ pamiętamy, ponieważ wiemy, ile Tobie zawdzięczamy, że daleko więcej zyskaliśmy od Ciebie, przez to, że uwolniłeś nas od grzechów, od chorób, od ciemności, od lęku, od lęku przed śmiercią. Uwolniłeś nas, Panie, każdego z nas. Panie, dzisiaj otwieramy Ci serca, poddajemy je Tobie, abyś Ty wzbudził w nas wrażliwość. Otwórz nasze oczy, abyśmy zobaczyli. Każdy z nas, żeby zobaczył, ile Tobie zawdzięcza. I daj nam, Panie, tę łaskę wolności w dzieleniu się dobrami materialnymi dla budowania Królestwa Bożego. Amen. To ja zostawiam Ci dzisiaj jako modlitwę Psalm 66. Niech to będzie dzisiaj Twoja modlitwa. Jeżeli dotyka Cię jakiś werset, jakieś słowo, to oczywiście proszę Cię, dziel się w komentarzach. Jeżeli to słowo dzisiejsze o pieniądzach w jakiś sposób też Cię pobudza do dzielenia, bardzo zawsze z wielkim zainteresowaniem czytam Wasze komentarze i świadectwa, niektóre są naprawdę bardzo mocne. Wiem, że nie tylko ja je czytam, więc zawsze jest to okazja dodania świadectwa.
do którego gorąco zapraszam i dobrego dnia Ci życzę. To ostatnie zamieszanie z nagraniami pokazuje, że ja jednak dużo lepiej mi wychodzi, w sensie ja się lepiej czuję <laughs> nagrywając rano. Więc postaram się trzymać tego rytmu porannego. Jeszcze raz dobrego dnia i widzimy się jutro rano.